On był i ja mówiłam, że o czternastej będę. On powiedział, że pani Agata mówiła.
Próbujemy. Uwaga.
Jest ładne, ale generalnie więcej już jak trzy sekundy na, na, na nią nie popatrzę.
Ja dodam jedno słowo.
Tak.
Ale jest to jedyna kolekcja na świecie, że nawet muzeum w Paryżu, Muzeum Wojny nie ma tylu guzików, czyli komplet.
Wszystkie te elementy na tej ekspozycji skolekcjonował. Siedzi codziennie na eBayu i na innych portalach aukcyjnych. Także, panie Franciszku, proszę, kurczę, przytrzymać.
Pozwólcie Państwo, że, że otworzę pierwszą wystawę, bo to jest pierwsza wystawa. Mam nadzieję, że, że nie ostatnia, bo już się pisze Twierdza Kłodzko, być może to i tak będzie. Zapraszam.
Chodź.
Panie Grzegorzu, dzisiaj otworzyliśmy wyjątkową wystawę. Dlaczego ona jest wyjątkowa?
Generalnie twierdza, którą zastaliśmy po drugiej wojnie światowej i do wczesnych lat dziewięćdziesiątych, to tak naprawdę pozostałości architektury, czyli kamienie, cegła, nasypy ziemne, fosy i cała dżungla, która porosła twierdzę, i przez to mamy tylko jakieś dwadzieścia procent, które są udostępnione do dzisiaj. W twierdzy nie zachowało się wyposażenie, a przede wszystkim relikty ludzi, którzy zasiedlali ten obiekt w czasie alarmu, czyli żołnierzy. Żołnierze Armii Napoleońskiej i ich wyposażenie to jest temat dzisiejszej wystawy. Mamy tą piękną przyjemność, żeby, że pan Franciszek Łuckiewicz z Żar na miesiąc czasu wypożyczył swoje najcenniejsze eksponaty, które gromadzi od wielu, wielu lat. To jest naprawdę bardzo wartościowa, mówię nawet pod względem finansowym i pod względem tego, że nie ma ich tych zbiorów w innych muzeach na terenie Europy, ale przede wszystkim możemy porównać to, jak armia wyglądała, jak dbała o pewne detale dawniej. Żołnierze, którzy żyli w twierdzy, codziennie byli ćwiczeni, ćwiczyli swój fach, i artylerzyści, i piechota i tak dalej. Musiała być w pełnym umundurowaniu, z guzikami, z wszystkimi elementami kutymi, które zachowały się do dzisiaj i są przedmiotem tej wystawy. Każdy element, który znajdujemy w twierdzy, jest bezcenny. Dzięki temu, że pan Franciszek udostępnia wystawę, mamy też bardzo bogatą wiedzę do analiz porównawczych, ponieważ w tysiąc osiemset siódmym wojska napoleońskie oblęgały twierdzę, a dalej w tysiąc osiemset trzynastym roku przez groźbę tego, że Francuzi będą przechodzili ponownie przez teren Śląska, Powstał cały kompleks fortyfikacji polowych na terenie Braszowic i masywu Góry Grochowej, czyli wojska francuskie są w jakiś sposób nierozerwalnie związane z tym obiektem. No i tutaj to prezentujemy i na, na otwarciu, a także w, w dzień powszedni, w trakcie całego sierpnia nasi przewodnicy będą starali się przekazać Państwu coś więcej niż to, co jest tutaj pokazane na ekspozycji, czyli po co to, po co wojsko tak się ubierało, po co tak dbało o detale, po co to wszystko było dopracowane do wyjątkowego stopnia e, estetyki. I to wszystko będzie pokazane w tej wystawie.
Od dzisiaj przez miesiąc.
O dzisiaj przez miesiąc e, wystawa dalej jedzie po Polsce, e, prawdopodobnie trafi dalej do twierdzy Kłodzko, e, która oczywiście też nierozerwalnie jest związana z wojskami napoleońskimi e, i, i obleganiem tej twierdzy, więc jak najbardziej zapraszamy do oglądania, e, więc e, nic tylko zachęcamy do powrotu do twierdzy, bo ktoś, kto zwiedzał już ją rok temu, dwa lata temu, ma znowu coś fajnego do zobaczenia.
Panie Franciszku, ta wystawa możliwa była, by ty, możliwa była tylko i wyłącznie dzięki pana życzliwości i pana ogromnej pracy, jaką pan od wielu, wielu lat wkłada.
No powiem tak, zbiory są potężne, jest tego około dwa tysiące sztuk, to jest trzydzieści lat zbierania. No i coś musiałem zrobić z tym, no bo, bo jest muzeum w organizacji, trzeba to rejestrować, ewidencjonować. No i, i też warto by było pokazać, a na, na pokazanie rzeczy muzealnych no najlepsze są wystawy czasowe, a że współpracuję tutaj z Twierdzą Nysa, była u mnie kilka lat temu delegacja na czele z panią prezes i, i tak y, dogadaliśmy się i po raz pierwszy zrobiliśmy tu wystawę. Wykonałem trzydzieści trzy tablice, na których są pokazane artefakty z, z gablot, półki, kolekcje guzików, kolekcje orłów. Jeżeli chodzi o guziki, no to na zachodzie piszą, że to jest jedyna kolekcja na świecie tych guzików. Jest też kolekcja pięknych grafik drzeworytów, w tym jeden jest z marszałkiem napoleońskim Poniatowskim, to był jedyny obcokrajowiec. I akurat taka ciekawostka, bo przedwczoraj znalazłem na Facebooku, że, że podobna, ale w gorszym stanie taka grafika jest w naszym Muzeum Narodowym w Warszawie. Także zapraszam do oglądania. Z tego, co, co wiem na dzień dzisiejszy, chcę pokazać w twierdzy Kłodzko, już jest pani tu dyrektor na kolejny miesiąc. Także myślę, że rozpowszechnimy to. A jeżeli chodzi o Napoleona, no w moim mieście też przebywał, może nie Napoleon, ale był sztab wojskowy i przebywali też żołnierze napoleońscy. A fascynuje mnie to od dziecka. Może powiem tak, sześćdziesiąt lat temu już umiałem czytać i czytałem, i czytałem taką książkę, to były wspomnienia polskich żołnierzy.
y, napoleońskich i to pamiętam do dzisiaj, do dzisiaj mam tą książkę i no i na, będąc już na emeryturze wróciłem do tego tematu.
Panie Franciszku, czy w pana kolekcji jest coś, co skradło największą część pana serca?
No, są guziki takie, które są pojedyncze na świecie. Są jeszcze inne rzeczy, których cały świat poszukuje. No nie będę zdradzał jakie i tak dalej, ale, ale to są rzeczy kupowane na całym świecie. Ja mam na przykład guziki, nie tylko guziki, artefakty gdzieś w osiemdziesięciu procentach przywiezione do Polski, kupione na eBayu, w Stanach, w Japonii, w R P A. No dosłownie, no, no nie mówiąc, że tu całe kraje europejskie na czele z Białorusią, z Litwą czy z Rosją. Nie? Także no, to jest taka pasja, na którą straciłem połowę życia. Żona, tu się, tu się uśmiechnę i zażartuję, no ona też żartowała, mówi, ja ci z tych guzików będę zupę gotowała. Ale gdyby wiedziała, że niektóre guziki kosztują trzy i pół tysiąca, trzy tysiące, no to, to by wiedziała, jaka by to była droga zupa.
Panie Grzegorzu, dzisiaj wyjątkowo ciekawa wystawa e, na Srebrnogórskiej Twierdzy. Pan jest historykiem wojskowości.
Tak, to jest ciekawe zajęcie, bo historia wojskowości ma całe, całe spektrum różnego rodzaju tematów, różnego rodzaju problemów, które się bada. Ja w swojej pracy badawczej zajmuję się zarówno historią fortyfikacji, czyli takich obiektów jak Twierdza Srebrnogórska, zresztą jestem współautorem monografii Twierdzy Srebrnogórskiej, ale również mam inny aspekt swoich badań, zajmuję się archeologią pól bitewnych. W ramach tej, tej mojej akurat działalności zajmuję się również, mam bardzo często związek, kontakt z takimi elementami, jak tutaj są eksponowane na wystawie. W związku z tym tutaj częściowo, częściowo konsultowałem tą wystawę. Zresztą z panem Franciszkiem mam regularnie kontakt, to jest wybitny zbieracz i kolekcjoner elementów dekoracyjnych związanych z wojną, przede wszystkim z wojskami napoleońskimi, ale też ma całkiem ciekawe zbiory związane z armią pruską i tutaj dlatego też część tych zbiorów wyeksponował w tej w twierdzy srebrnogórskiej, żeby pokazać nieco inny aspekt tej warowni, którego no, na co dzień nie widać. Na co dzień widzimy te surowe mury, coraz ładniejsze dzięki, dzięki remontom, inwestycjom, ale te mury były wypełnione żołnierzami, a ci żołnierze nie byli tak, oczywiście byli skromnie ubrani, ale zawsze musieli jakieś mieć elementy dekoracyjne, ponieważ armia była droga, tak samo jak drogie były fortyfikacje. I inwestor państwowy, czyli król, musiał pokazać w takich, na, zarówno na tych swoich żołnierzach, jak i na fortyfikacjach, musiał pokazać nie tylko swoją potęgę, ale również swoje bogactwo. I stąd były te dekoracje. I dlatego też, dlatego też te dekoracje, takie jak emblematy, jakieś elementy dekoracyjne z broni, z, z oporządzenia końskiego, dlaczego, dlatego one są bardzo często Sygnowane na przykład monogramem królewskim albo monogramem Napoleona, żeby pokazać, że to ja, władca, tutaj wyłożyłem pieniądze na tego żołnierza i innymi słowy ci żołnierze byli, oprócz tego, że byli jakby narzędziami władcy, ale też byli takimi nośnikami jego chwały i potęgi i bogactwa.
Panie profesorze, w kontekście pana profesji, jak pan ocenia twierdzę srebrnogórską?
No oczywiście muszę tutaj powiedzieć, że to dla, dla mnie osobiście jest to twierdza jedna z najciekawszych z wielu różnych powodów. Znaczy ja nie mogę tutaj powiedzieć obiektywnie, bo ja z twierdzą srebrnogórską jestem od bardzo długo, od dawna z, związany. No, dla mnie to jest no, jedna z najciekawszych twierdz w Europie. Oczywiście Europa ma to do siebie, że jest pełna twierdz, ale twierdza srebrnogórska jest jedną z najciekawszych w Europie, głównie z powodu donżonu, który ma taki specyficzny, charakterystyczny i wyjątkowy kształt, ale również z uwagi na jej lokalizację, częściowo również z, z, okazji, z, z uwagi na jej historię, a obecnie z uwagi na ludzi, którzy ją wypełniają i tą, tą pasję do renowacji zabytków, którą też należy doceniać. Z tego też powodu dla mnie jest to wyjątkowe miejsce.